Cześć! Dzisiaj zupełnie inaczej niż zwykle, ale pomyślałem, że kanał nazywa się Ciekawski Kazik, więc niejako wpisuje się to w nazwę kanału. Przechodzę do rzeczy. Ostatnio usłyszałem o czymś takim jak Mystery Box z Amazona. Jest coś takiego, wygląda to tak i nie wiadomo, co jest w środku. I to jest całe mystery. Są to zwroty konsumenckie. Zapłaciłem za to dwieście pięćdziesiąt złotych. Wartość powinna być w granicach pięciuset do yy, dwóch tysięcy złotych. Oczywiście wartość przedmiotów znajdujących się w środku. Co tam jest? Nie mam zielonego pojęcia. Może to być wszystko. Elektronika, A G D, sprzęty do domu, zabawki dla psa, zabawki dla dzieci, przedmioty do biura. Może być to wszystko. Jeżeli kogoś to nie interesuje, proszę od razu wyłączyć kanał. Mnie jednak bardzo zainteresowało, a nawiązując do nazwy kanału, zaciekawiło, co możemy znaleźć w środku. Nie mam pojęcia, nie otwierałem jeszcze tego. I żeby mieć taką samą niespodziankę jak wy, postaram się to zrobić siedząc i sięgając po przedmioty. No dobra, otwieramy. Dobra, tu na chwilę przerwę. Eee, unboxing. Po filmie stwierdziłem, że podliczę wszystkie e, produkty, wartość produktów. Poszukałem aukcji albo na Allegro, albo w sklepach, ile, ile produkty są ważne. Ja odpakowując y, te produkty jeszcze nie znam tych cen, no ale wy zobaczycie. A jeszcze, zanim otworzę karton, to największa tajemnica, największy mystery to było to, co z tą paczką działo się podczas, co z tą paczką działo się przed dostarczeniem. Po pierwsze, już w Warszawie zaginęła. Firma kurierska nie miała pojęcia, gdzie jest ta paczka. Po dwóch dniach się znalazła. Dostarczono ją do Bydgoszczy. W Bydgoszczy nie wiadomo, co się z nią działo. Gdzieś na jakimś magazynie utknęła. A przed godziną samochód osobowy po prostu podjechał, ktoś wysiadł z samochodu, zostawił paczkę na schodach i sobie pojechał. Nieopisanym samochodem. <laughs> No dobra. Tom, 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 tom. Czas zacząć. Mystery. <laughs> O, widzę, że tutaj nie będzie się tak łatwo odsunę to trochę dostać. Dobra, ja nie patrzę, co tam jest w środku. Na razie sobie to odrzucam. <clears throat> Mystery. <laughs> Mystery. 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 O, uwaga, pierwszy przedmiot. Tadam! Proszę bardzo. <laughs> Muszelka. Nie. Zabawka pudełko w kształcie muszli z trzema prezentami. <laughs> Czyli tutaj mamy już cztery przedmioty. No proszę, no. Dobrze, no jest mystery. <laughs> Przedmiot numer dwa. Sekretna wiadomość. Proszę. <laughs> Literki z jakimś patyczkiem. No, ewidentnie zabawki dla dzieci. No dobrze. No, na moje u Chińczyka w sklepie już by było jakieś pięć złotych. O! Ponownie to samo. Coś czuję, że jakieś dziecko dostanie ode mnie prezent. Uj, coś cięższego. No proszę. Premium Connect P S trzy. Mm. Czyli mamy H D M I, yy, mamy U S B i mikro U S B i to jest ładopada do konsoli. To całkiem spoko, tylko ja nie mam konsoli. Ale fajnie. <clears throat> To się sprzeda. <laughs> Nie wiem, ile to może być warte. Nie mam pojęcia. Co my tu mamy? Cztery w jednym. Obiektyw do telefonu. Dokładany obiektyw. Można zrobić zooma. No to ja na YouTube'a jak znalazł. Proszę bardzo, jakie gadżety. A, chciałbym jeszcze dodać, że wszystkie przedmioty są yy, zwrotami konsumenckimi, ale jest zapewnienie dostawcy, że są sprawne. Że na pewno nie ma uszkodzonych rzeczy. No dobrze, no na razie dwie rzeczy całkiem ciekawe. Jej! Proszę bardzo. Shimmer Shine. <laughs> Jakiś taki łańcuszek dla małych dziewczynek. A, i chyba tu jeszcze jest pomadka albo błyszczyk. To może dla żony. <laughs> Dobrze. Co my tu... O, o, a tu jest prawdziwy mystery box w mystery boxie. No widać, że to był zwrot, bo ktoś to odesłał. Ale co tu może być w środku? Hmm. Czyżby to był czujnik ruchu? Hmm. Proszę bardzo. No co, czujnik ruchu. No, jeżeli jest sprawny, to okej, no nie ma kartonika, ale jest.
Dobrze, jedziemy dalej. Nie jest najgorzej, no myślałem, że będzie <laughs> ciut gorzej. O, proszę bardzo. No to jest coś dla gimnazjalistów, na przykład, nie wiem, pokrowiec na P S P Go. Czyli na pewno rzecz chodliwa. W środku może będzie P S P, co? Nie. W środ-, A, jeszcze w środku jest karabinczyk. O, to się wytnie. Mamy jeszcze jeden pokrowiec na P S P Go. No i bardzo dobrze. Mystery, mystery. To jest szybka na P S P Classic. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. I nawet jest szmatka. Komuś się to przyda. Jeżeli ktoś będzie chciał coś stąd, to pisać w komentarzach. Kolejna rzecz. O, i tu jest dla biegaczy. Bardzo dobra rzecz. To jest Universal M P trzy Player Bag. Czyli mamy naramienną torebkę na mały telefon, M P trzy, cokolwiek. O! Kolejny wisior. <laughs> Dobrze, ja jestem zadowolony. Mi to się podoba. Chyba sobie kupię drugiego Mystery Boxa. <laughs> Tam. Uwaga. O. Cóż to takiego? Do iPada. A to jest pokrowiec wodoodporny do iPada. A znam jedną osobę, która ma tablet, iPada ma i to pewnie się jej przyda. Pozdrowienia dla Joanny. <laughs> A, bym zapomniał. Przepraszam, że tak w trakcie filmu. Film jest ze specjalną dedykacją dla Weroniki. Wiadomo. <laughs> Co my tu mamy? Janki. Na Nintendo pokrowiec ze znaczkiem Jankesów. U S A, New York i tak dalej, i tak dalej. O! A to jest ciekawe. Chyba to jest do rysowania. Też muszelka i jakieś takie coś. Dla dzieci. Będzie paczka dla dzieciaka jakiegoś. Następna rzecz.
Kto lubi grać w karty? I kto lubi Scooby-Doo? Karty do gry Scooby-Doo! <laughs> Widzę, że moja żona ma minę nietęgą. <laughs> Następna rzecz, tego jest tutaj sporo jeszcze. Karty do gry Scooby-Doo!
Szajsu moc.
Szajsu moc sobie powiedział. Karty do gry Scooby-Doo, no co ty? O, tu jest coś cięższego. Kolejny kabel H D M I do P S trzy. Tylko kto jeszcze ma P S trzy? No ale nic, no jest. <laughs> Może do P S cztery też pasuje, nie wiem. A tu mamy jakieś szkiełko do telefonu, chyba. Do iPhone'a X S dziesięć S Max. To jest na pewno droga rzecz. Pytanie, czy jest całe. Powinno być zgodnie z tym, co mówi producent. A nie, to nie jest szkiełko, przepraszam. To jest... To jest... To są plecki. No to kto ma iPhone'a, to się ucieszy. Pisać w komentarzach. Albo się nie ucieszy, nie wiem. Do iPhone'a to są drogie rzeczy. Ba-, bardzo drogie. Uwaga. Nie mam pojęcia, coś ze Scooby-Doo. Ale co to jest? Co to jest? To się tylko kręci i się układa, tak? Można obrazki sobie układać, czy co to jest? Czy to jest jakieś co? Nie wiem, bo to się kręci, to się luzuje. Nie mam pojęcia. Scooby-Doo z obrazkami, o. <laughs> I co na razie to. Następna rzecz. Sięgnę trochę dalej teraz w tym kartonie. O, proszę bardzo. Ej, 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 ej. No i tu jest coś większego. Co to jest? A, access point do domu. Także okej. Będzie można sobie zrobić jakiś most albo coś takiego. Nadać sygnał, o ile to jest w środku. Co to takie małe jest? Tu jest tylko zasilacz. Access pointa brak! <laughs> Nie ma access pointa. To jest ładowarka. Z kablem U S B. <laughs> No i wtopa. A miało być wszystko kompletne i pewne. To na pewno ten kurier w Warszawie. sto procent.
Nie ma. Mm, dobra. Następna rzecz. <clears throat> Szkiełko! iPhone X S dziesięć S Max. Nie szkiełko, plecki. Etui, etui. Następna rzecz. O. Adapter U S B host do Samsunga tablet P C. Mm. Nie mam pojęcia do czego to. Adapter U S B do tabletów z wejściem mikro U S B. No, czyli ekstra klasa. Następna rzecz. O. A tu są plecki do iPhone'a siedem plus. Taki duży ten iPhone jest. No, to ja uszczęśliwię niejednego iPhoniarza. Coś tak czuję. Następnie, o, coś miękkiego. To jest Nintendo D S Lite, czyli pokrowiec kolejny na Nintendo. Chyba musimy kupić Nintendo.
Maciej ma Nintendo.
Maciej! Maciej! Podobno masz Nintendo. <laughs> Takie różowe? W sam raz. Uwaga. A Nintendo! <laughs> Jeszcze z takim napisem Gaudi. Następna rzecz. O, coś ciężkiego. A, aha, i to jest też fajna rzecz. Do iPada mini. To jest pokrowiec taki, ale ze składanymi pleckami, że można sobie go złożyć i on tak będzie sobie stał. I będzie stojący. To ze dwie stówki na Allegro, a ja za sto pięćdziesiąt puszczę.
Wiesz, jaki brzyden.
<laughs> Uwaga, coś małego, ale jest. A, przejściówka z jacka trzy i pół milimetra na jack sześć przecinek trzy milimetra. Może komuś się przyda. Następna rzecz. A, to już było, ale też może komuś się przydać. Następna rzecz. Muszelka z trzema prezentami w środku. To nie są tanie rzeczy. Co my tu mamy? Ole fajne! To muszę wam bliżej pokazać. Zobaczcie. To jest do Samsunga A siedem, dwa tysiące osiemnasty rok. Czekajcie, już podążam. I zobaczcie to. Tararara. Ekstra! <laughs> No, to już w ogóle nie są tanie rzeczy. To fajne. Żona się ze mnie śmieje. Dobra, co my tu mamy? E, znowu na ramię takie do M P trzy czy do...
W jakich czasach ty żyjesz, M P trzy?
No co? Macie M P trzy? Może ktoś jeszcze ma. Tada! Znowu można sobie porysować coś na muszelce. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Dobra. Aż się spociłem. O! I znowu mamy do iPhone'a dziesięć S Max. X S dziesięć S Max. To musimy kupić iPhone'a. Tu jest coś większego. Kabel! Proszę bardzo, tylko co to jest za kabel? To jest cyfrowe przewody do uniwersalnego zastosowania. Złącze kablowe przeznaczone są do tworzenia łączy według normy I E E E jeden trzy dziewięć cztery Automotive. Kombinacje cztery na cztery, pięć cztery na sześć, pięć sześć na cztery albo sześć na sześć pin. Jeżeli ktoś wie, <laughs> to jest jego. Kolejna rzecz. O, tu jest elegancki przewód antenowy. To też nie są tanie rzeczy. dziewięćdziesiąt pięć decybeli. Proszę. Można? Można jeszcze pozłacany. Kolejna rzecz, trochę tego jest. Janki! Kolejny taki pokrowczyk na Nintendo. To co to jest? Coś chyba z tego jeszcze wypadło. Że co? Stanik! <laughs> Jakiś taki. Proszę! <laughs> No, mnie się nie przyda. Może jest cena. osiemdziesiąt C. Pisać. <laughs> A taki chyba sportliś, nie? Nie wiem. Dobra, byle więcej staników nie było. To jest Smart Cover do iPada znowu, trzeciej i czwartej generacji. No takie, takie o. Takiego koloru można sobie zabezpieczyć swojego iPada trzeciej i czwartej generacji. Następna rzecz, to już też było. Takie szkiełko na P S P Classic. Nie wiem, czy to jeszcze w ogóle ktoś używa. To jest To jest też case. Właśnie, to się case nazywa. Case to jest... Ale do czego? Do jakiegoś telefonu. Ale to może by do mojego pasowało. Pixel cztery X L. Coś takiego tu jest napisane. A, gąbeczka. No trochę jeszcze jest. Tu jest Ultra Premium Case. Ultra Premium Case. Ale do czego? iPhone dwanaście Pro Max! I on jest w środku i nawet są szybki szkiełka. I to chyba nie połamane. Są w całości. Przecież to są drogie rzeczy. Nie mam pojęcia, co jest tu w środku. Screen Protector Accessories, czyli pewnie szmatka. A case nie ma plecków? To tak ma być? To jest tylko na bok? Może to tak ma być? No jest Pro, to jest Pro. No. Dobrze. Jest Ultra. Nie Pro. Dobra, następna rzecz. Carry case do P S P case. Taki różowy, jak jakaś dziewczynka ma P S P Classic i chce coś takiego pisać w komentarzach. Albo na Facebooku, na ciekawskim Kaziku. Oj, proszę! Brązowy case. Na dole jest coś większego. A tutaj jest kolejna przejściówka. trzy i pół na sześć trzy. Tak, na sześć trzy. No, no, no. Robi się ciekawie. Co my tu mamy? To jest bezpiecznik? Ale jest nawet nalepka Amazona, więc no, kultura. English Switch Connector Load. No, pewnie bezpiecznik szesnastoamperowy. Jest, jest. Tylko nie wiem, czy to jest, czy to w nasze szyny się wepnie. Te, jakie mamy standardy. Będę musiał na jakimś U K może, albo może wpasuje, nie wiem. Co to jest? Poducha taka jakaś świetna Tempur Breeze. Z tempura poduszka, rozumiecie? Soft do spania, pani tutaj śpi.
Taka poduszka to... A, żona się cieszy. W końcu się ucieszyła. Nie mam pojęcia, ale pewnie z pięćdziesiąt złotych to kosztuje. A może więcej? Ile to może kosztować? Taka tempurowska poduszka? To nie banał. A to nie koniec. Case Ultra! <laughs> To już było, dobra. Przejścióweczka! To już chyba trzecia. Tutaj mamy znowu case. On tu w środku chyba też jest z szybkami. Dlaczego to jest? Huawei P czterdzieści, jak to jest taki składany. Pyk, pyk. P czterdzieści. Kto ma P czterdzieści? Proszę pisać. I on jest taki, powiedzmy, brązowy jeans. Coś takiego. Coś tam jeszcze jest? Jest! Takie znowu składane Scooby-Doo. <laughs> Nie mam pojęcia, co to jest. Zabawka Scooby-Doo przekładanka. Ostrzeżenie. Zabawka nieodpowiednia dla dzieci w wieku poniżej trzech lat. Zawiera drobne elementy. Istnieje ryzyko połknięcia, wchłonięcia lub zadławienia. Używać zgodnie z instrukcją. Ok. I ostatnia rzecz. Tadam! Dla iPhoniarzy. Kto ma ochotę na cokolwiek z tego Mystery Boxa, pisać w komentarzach albo na Facebooku. Z pewnością nie odmówię. Coś mi tu spadło. A to kartonik mały. Ach, jeszcze, żeby było, to na koniec mi wyskoczyła karteczka. Happy? Yes, of course. <laughs> Dobrze, powiedzcie, czy wam się podobało. <laughs> Czy takie odcinki mają rację bytu? Czy też nie? A w ogóle na ciekawskim Kaziku może pojawi się coś więcej oprócz historii lokalnej. Kto wie? No nic, to by było na tyle. Nie mam pojęcia, ile to, to, to jest warte. No ale przypuszczam, że te dwie i pół stówki powiedzmy lekko, no ale czy to jest mi potrzebne? No nie. No ale też nie zakładałem, że to będzie mi potrzebne. Jakoś może się coś tam opchnie. Zobaczymy. Jak ktoś coś chce, jeszcze raz powtarzam, pisać, na pewno podeślę, albo sobie po prostu odbierzecie, jak jesteście ze Żnina. Nie ma problemu. I to by było tyle na dziś. Pozdrawiam. Idę spać. <laughs>